O wyzbyciu się wszelkiej pociechy. Nie jest trudno gardzić ludzką pociechą, kiedy ma się bożą. Ale to rzecz wielka nie mieć żadnej pociechy, ani ludzkiej ani bożej, ale dla chwały Boga chętnie dźwigać to wewnętrzne wygnanie i w niczym nie szukać samego siebie ani oglądać się na własną zasługę. Cóż w tym wielkiego żeś wesoły i pobożny, gdy czujesz łaskę bożą? Wszyscy by sobie tego życzyli. Dobrze temu jechać, kogo unosi łaska. I cóż dziwnego, że nie czuje się ciężaru, skoro niesie nas Wszechmogący, a prowadzi najlepszy przewodnik. Chętnie czepiamy się, lada pociechy, i z trudem człowiek wyzbywa się samego siebie. Pokonał doczesność święty Wawrzynie zmęczennik, bo porzucił wszystko, co mogło się zdawać godne kochania na ziemi. I cierpliwie dla miłości Chrystusa zniósł ból rozłąki z najwyższym kapłanem pańskim Sykstusem, którego tak bardzo ukochał. Tak miłością dla stwórcy przezwyciężył miłość człowieka i wybrał szczęście Boże zamiast ziemskiego. Ty także ucz się opuszczać najbliższego i najdroższego przyjaciela dla miłości Boga. Nie rozpaczaj, gdy opuści cię przyjaciel bo wiesz przecież, że i tak kiedyś wszyscy się rozstaniemy. Czasem człowiek musi długo i ciężko walczyć ze sobą, zanim nauczy się przezwyciężać samego siebie i kierować wszystkie swoje uczucia do Boga. Gdy człowiek siebie ceni nad wszystko, łatwo schodzi ku ziemskim uciechom. Lecz kto prawdziwie kocha Chrystusa i pilnie naśladuje Jego cnoty, nie zniża się do takich pociech, nie szuka smaku zmysłów, ale podejmuje ciężkie próby i pracę ciężką dla miłości Chrystusa. Gdy zaś Bóg obdarzy cię ukojeniem ducha, przyjmij je z wdzięcznością, ale pamiętaj, że to dar Boży, nie twoja zasługa. Nie chwal się, nie ciesz się za wcześnie, nie wbijaj się w dumę, ale stań się jeszcze pokorniejszy z powodu tego daru, bądź jeszcze ostrożniejszy i czujniejszy we wszystkim, co robisz, bo minie pora. I znów wróci pokusa. A kiedy odebrana Ci będzie i ta pociecha, nie wpadaj od razu w rozpacz, ale cierpliwie i pokornie czekaj na gościa niebiańskiego, bo Bóg jest w mocy zwrócić Ci jeszcze większe ukojenie. Dla doświadczonych na drogach Bożych nic w tym nowego ani dziwnego, bo wielcy święci i dawni prorocy często doznawali tej odmienności łaski. Dlatego to prorok obdarzony łaską mówił rzekłem w dostatku swoim nie zachwieje się już nigdy kiedy zaś łaska odeszła od niego widząc już co się z nim stało dodał odwróciłeś twarz ode mnie i ogarnęła mnie trwoga a jednak i teraz bynajmniej nie rozpaczam ale jeszcze usilniej modli się i woła do ciebie panie wołałem i błagałem boga mojego niedługo otrzymał plon swojej modlitwy a czując, że została wysłuchana, mówił: Usłyszał pan i ulitował się nade mną. Pan przyszedł mi znowu z pomocą. W jaki sposób? Zamieniłeś wrzałość moją w radość. Odziałeś mnie weselem. Jeżeli tak się działo z wielkimi świętymi, nie powinniśmy my słabi i nędzni rozpaczać, ale ogarnia nas to żar, to chłód. To duch przychodzi i odchodzi, kędy chce. Dlatego to pobożny Hiob powiedział, nawiedzasz go z rana i natychmiast doświadczasz. Skąd więc mam czerpać nadzieję? Komu ufać, jeśli nie wielkiemu miłosierdziu Bożemu i jedynej nadziei łaski niebieskiej? Bo choćby otaczali mnie sami dobrzy ludzie i bracia oddani, wierni przyjaciele, święte książki, piękne rozprawy, słodkie śpiewy i hymny, wszystko to niewiele pomoże mi ani nasyci kiedy opuści mnie łaska i stanę zdany na własną nędzę. Nie ma na to lepszego lekarstwa niż cierpliwość i wyrzeczenie się swojej woli dla woli Bożej. Nie spotkałem w życiu nikogo tak religijnego i pobożnego, kto nie przeżywałby niekiedy utraty łaski albo nie odczuwał osłabienia gorliwości. Żaden święty nie był tak wzniosły i tak natchniony, aby prędzej czy później nie doznał pokusy. Bo nie jest godny oglądać Boga, kto dla Boga nigdy nie zniósł żadnego cierpienia. Zwykle pokusa jest znakiem, że już zbliża się ukojenie. Po tym, dla których Bóg zsyła próbę, obiecuje też pociechę. Kto zwycięży rzeczy, temu dam jeść z drzewa żywota. Pociecha Boża przychodzi, aby pokrzepić człowieka na przetrwanie trudności, przejdzie i pokusa, abyś nie był zbyt pewny siebie. Diabeł nie śpi, a ciało jeszcze nie umarło. Dlatego nie ustawaj w gotowości bojowej, bo wrogowie czyhają na prawo i lewo, a nigdy nie spoczywają.